Cześć, nie wiem, czy mnie fajnie widać, ale chyba będzie ok, nie? Ha. Ej, tak w ogóle pochwalę się kostką, bo mam kostkę. Taką fajną kostkę z Pyrkonu. Ładna kostka z Pyrkonu, mi się podoba. Jest ładna. Ale dobra, teraz tak na serio. Czołówka! Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem adiice, a w tym filmiku chciałbym was poinformować, iż mam po raz pierwszy wolny czas. Jest, co ja z tym czasem zrobię? A, nie wiem. Dobra. Planuję położyć się spać. Nie no, żartuję, nie położę się spać. Mam zamiar poświęcić ten czas dla was. Chcieliście stream? Proszę bardzo. Macie stream. Dziś o godzinie 22 wraz z Krzysiem zagramy sobie w mega super grę. No, do której mam lekki sentyment. No dobra. Jaka to gra? Dowiecie się za chwilę. Tą grą jest Władca Pierścieni Online. Link do rejestracji macie w opisie oraz tutaj taka adnotacja się wyświetla. Jak w nią klikniecie, to prawdopodobnie będzie rejestracja. Ale nie wiem, czy mi się to uda zrobić, bo jestem trochę głupi i nie umiem obsługiwać się YouTube'em. Ale mniejsza o większość. Gra jest dosyć fajna. Już nagraliśmy z niej materiał. Właściwie ja nagrałem dwa materiały, bo jeden to był wstęp tej fabuły i tak dalej, a drugi to już jest nagrany z Krzysiem, z Dulczastym, z Indykiem, z Kamykiem. Ktoś chyba jeszcze z nami był, ale nie pamiętam. Sorry, jak zapomniałem o tobie, przepraszam, po prostu byłem zmęczony, nagrywaliśmy to po północy. Ale dobra, tak jak wspomniałem, w końcu mam wolny czas. Jest, dzisiaj kończę o 21 i znajduję dla was chwilę czasu, żeby zrobić streama. Zgadza się. Więc bardzo serdecznie was wszystkich zapraszam, abyście byli. Będzie naprawdę fajnie. Znaczy, no ja zawsze się bawię super na moich streamach, a czy wy się bawicie, to nie wiem, bo oczywiście nikt mi nie powie, czy się dobrze bawicie, czy się nie bawicie. No, co zmienić, czego nie zmienić. No, prosiliście, żebym kupił kamerkę, kupiłem kamerkę. Widzicie mój ryj. Teraz prosiliście, żebym nagrał coś z moim ryjem. Proszę, nagrywam. Jak widzicie, bardzo się dla was staram. I to by było chyba na tyle ode mnie. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i jeszcze raz was zapraszam. Stream dzisiaj. A, właśnie, zapomniałem powiedzieć o której i kiedy. Mądry Adi. Stream odbędzie się o 22 na moim Twitchu. Wszystkie potrzebne linki będą w opisie. Bo oczywiście jak zwykle o wszystkim zapominam, nie? Wiecie, jak wygląda mój stream? No. Średni, ale może być. Szału nie ma, dupy nie urywa. Także teraz już na serio na koniec. Pa, pa!